Pan zstąpił z nieba pod postacią chleba, choć skryty, bez świty, lecz prawy Bóg. Cichy, bez chwały, daje się nam cały. Padnijmy na kolana, uczcijmy niebios Pana z miłością, z czułością wiernych sług. I to wszyscy czynimy tutaj teraz, bo mamy nasze piękne łowickie Boże Ciało i nasza procesja najpiękniejsza na świecie. To oczywiste, ale na pierwszym miejscu ta procesja to jest znak naszej wiary w Pana Boga. To nie tylko piękne stroje, nie tylko popołudniowa zabawa, nie tylko dziedzictwo kultury uznane przez UNESCO, ale to nade wszystko jest nasza wiara. Wyznanie wiary, że pod postacią chleba w tej monstrancji, tak wywyższonej przy tym ołtarzu, jest żywy i prawdziwy Bóg. A jeśli zakładamy piękne łowickie stroje, to zakładamy je dla Pana Jezusa. Jeśli chcemy, żeby nasza procesja była piękna, to wszystko czynimy dla Pana Jezusa i dla Jego chwały. I dlatego tutaj jesteśmy, bo wierzymy mocno, że w tej hostyi jest Bóg żywy, choć zakryty, lecz prawdziwy. I taka jest nasza wiara, która była w Łowiczu od wieków. My mamy piękną historię wiary w Jezusa, który przychodzi w Eucharystii. I to też chcieliśmy pokazać przy czterech ołtarzach. Przy pierwszym ołtarzu u ojców pijarów usłyszeliśmy słowa Pana Jezusa: bierzcie i jedzcie, to jest ciało moje. Pan Jezus mówi wprost: to jest moje ciało, bierz i jedz. Mocno wierzysz w to?
Żywa, prawdziwa obecność Pana Jezusa. A działo się to wszystko ponad 2000 lat temu, w czasie święta Paschy w Jerozolimie, w Wieczerniku. Działo się to pod rzymską okupacją. I zobaczcie, potężne cesarstwo upadło, rozsypało się w proch. Przyszły kolejne państwa wielkie i mocne, ale także i one legły w gruzach. Od tego czasu dalej rodzą się ludzie i dalej ludzie umierają. Powstają i znikają z map różne państwa. Rozpoczynają się rewolucje, wojny i kończą się wojny. A tutaj, w tym miejscu, bezbronny, biały opłatek chleba trwa. Zmienia się świat, a Pan Jezus w tym białym odpłatku trwa i jest z nami. Przy drugim ołtarzu łowickich rzemieślników i drobnej przedsiębiorczości usłyszeliśmy, że Pan Jezus rozmnaża chleb. Chyba przy tym ołtarzu trzeba było się zapytać, czy ten chleb biorę, czy przystępuję do Komunii Świętej. Słabniemy, upadamy, przewracamy się, a tak trudno jest wziąć kawałek Bożego chleba, żeby odzyskać siłę. A przecież tam jest siła, tam jest żywy Bóg. Trzeci ołtarz zbudowany przez Zielkowice Trzecie, koło gospodyń wiejskich i strażaków, to uczniowie idący do Emaus. Rozpoznają Pana przy łamaniu chleba. To jedno jest pewne, że Jezus idzie blisko nas. Nawet jak nie zawsze Go widzimy, to idzie jako niewidzialny, żeby Go dostrzec i stał się widzialny.
Trzeci ołtarz to wiara, tradycja, piękny folklor. Dziękujemy za piękny ołtarz, piękny dywan z kwiatów. Dziękujemy za łowickie dzieci. I wreszcie tutaj jesteśmy przy czwartym ołtarzu. Słyszymy Ewangelię, ale tutaj przy tym ołtarzu przypominamy sobie Jana Pawła II. Dokładnie 25 lat temu był w Łowiczu. Za parę dni będzie jubileusz, 14 czerwca. Był tutaj w Łowiczu. I to hasło, zapamiętajmy to hasło z ołtarza. To jest zdanie z jego kazania tutaj w Łowiczu. Ku niemu kierujmy swój wzrok. Tak nas uczył i sam w to mocno wierzył. Pamiętamy, że jak Jan Paweł II sprawował mszę świętą, to widzieliśmy, że dzieje się coś bardzo ważnego. On gdzieś się przenosił. Tak mocno wierzył. Podczas jego ostatniej procesji Bożego Ciała w Rzymie wiemy, że był bardzo schorowany. Przez zły stan zdrowia siedział, a na platformie specjalnie przygotowanego samochodu ustawiona była monstrancja. On siedział. I kilkakrotnie, na ile miał siły, po cichu, po polsku mówił do ludzi porządkowych. Chciałbym uklęknąć. Prosił po polsku, siedząc, żeby pozwolili mu uklęknąć. Wręcz błagał, mówił, chciałbym uklęknąć. To była jego ostatnia procesja Bożego Ciała. Odradzano mu. W końcu, na ile miał tylko siły, głośno powiedział: tu jest Chrystus, bardzo proszę, pozwólcie mi uklęknąć.
I ceremoniarze papiescy ulegli, pozwolili mu uklęknąć na 2 sekundy, ale uklęknął. Zaraz go podnieśli. Trwało to kilka sekund, a można powiedzieć, że była to wieczność. On prosił, żeby uklęknąć. Tak mocno wierzył. Tutaj jest prawdziwa, żywa obecność Pana Jezusa. Dlatego ten sakrament jest po trzykroć święty. Jak wierzymy, to jest przenajświętszy sakrament. Dlatego, że w pozostałych sakramentach Pan Jezus jest obecny duchowo, a tutaj jest obecny rzeczywiście. Tutaj jest prawdziwa, realna obecność. Pozostaje nam tylko wierzyć, a może prosić o wiarę. A może dzisiaj na procesji każdy z nas powinien powiedzieć: Jezu, daj mi wiarę. Chcę w to wierzyć. Pan zstąpił z nieba pod postacią chleba, choć skryty bez świty, lecz prawy Bóg. Cichy bez chwały daje się nam cały. Padnijmy na kolana, uczcijmy niebios Pana z miłością, z czułością wiernych sług. W tym miejscu zawsze też są podziękowania. Pozwólcie, że to uczynię w imieniu tutaj nas wszystkich. Bardzo dziękuję za to, że jesteście. Jest nas bardzo, bardzo dużo. Cały rynek się wypełnił. Bardzo Wam dziękuję za Waszą obecność. Dziękuję duchownym, dziękuję świeckim. Dziękuję księdzu biskupowi Andrzejowi, że jest z nami. Dziękuję kapłanom, dziękuję siostrom zakonnym, dziękuję klerykom naszego seminarium.
Dziękuję najstarszym spośród nas, którym może było ciężko przejść całą procesję, ale są. Dziękuję dzieciom za obecność. Dziękuję wszystkim dzieciom tutaj przy ołtarzu, dzieciom sypiącym kwiatki, dzieciom w asystach tam przy chorągwiach, tam jest też bardzo dużo dzieci. Wszystkim dzieciom w strojach łowickich bardzo, bardzo, bardzo dziękuję. Jesteście najpiękniejsze. Dziękuję wszystkim, którzy założyli stroje ludowe. Dziękuję dorosłym. Dziękuję zespołom ludowym, tutaj księżokom przy ołtarzu, ale wszystkim, którzy pięknie po łowicku dzisiaj się ubrali. Dziękuję wszystkim zaangażowanym w przygotowanie dzisiejszej uroczystości. Dziękuję panu burmistrzowi Mariuszowi Siewierze i władzom naszego miasta za okazane wsparcie organizacyjne. Szczególnie dziękuję za zadbanie o nagłośnienie podczas procesji. Bardzo dziękuję panu staroście i władzom powiatu za pomoc organizacyjną, szczególnie za ustawienie podestów i scen, na których zostały zbudowane ołtarze. Drogie władze samorządowe, bardzo, bardzo Wam dziękuję za taką otwartość, życzliwość, współpracę. Dziękuję Wam za to, że nieśliście Pana Jezusa. Byliście bardzo blisko monstrancji. Byliście pomocą dla kapłana. Dziękuję za przygotowane ołtarze ojcom pijarom oraz scholi ze szkoły pijarskiej za pierwszy ołtarz, cechowi rzemiosł różnych i drobnej przedsiębiorczości za przygotowanie drugiego ołtarza i chórowi Canticum Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Dziękuję mieszkańcom Zielkowic Trzecich z kołem gospodyń wiejskich i strażakami za przygotowanie trzeciego ołtarza i scholi z parafii katedralnej, też wspieranej przez chór Canticum.
Dziękuję wszystkim zaangażowanym w przygotowanie czwartego ołtarza, parafii katedralnej i wspólnocie neokatechumenalnej. Dziękuję tutaj obecnym księżokom, śpiewającej kapeli. Dziękuję służbie liturgicznej, tym wszystkim, którzy pięknie śpiewali, co grali na trąbce, co grali na innych instrumentach. Dziękuję chorągwiom, asyście procesyjnej. Bardzo dziękuję, że wszystkie chorągwie są, że jest asysta, że jesteście. Dziękuję pocztom sztandarowym. Bardzo dziękuję policji za zabezpieczenie trasy procesji. Bardzo gorąco dziękuję naszym harcerzom. Drodzy harcerze, wykonaliście wielką, wielką pracę, pomoc w organizacji, w bezpieczeństwie. Bardzo Wam dziękujemy. Dziękuję służbom komunalnym za przygotowanie, porządkowanie placów i ulic. I dziękuję wszystkim, którzy zechcieli uczestniczyć we mszy świętej i procesji. Dziękuję mediom, szczególnie mediom tutaj naszym, lokalnym, naszemu radiu, naszym dziennikarzom. Dziękuję też mediom ogólnopolskim TVP. I na koniec, ale wielkie, szczere podziękowanie wszystkim przybyłym gościom spoza Łowicza, z całego naszego kraju, a także z zagranicy. Pięknie, że jesteście. Przyjeżdżajcie zawsze do nas i przywożcie waszych przyjaciół, wasze rodziny, waszych znajomych. Niech Pan Bóg będzie uwielbiony.